Jeśli sądzą Państwo, że o aferze szczepionek z Podlady dla celebrytów już powiedziano wszystko, to się Państwo bardzo mylicie. Oczywiście nie powiedziano najważniejszego, dlatego zresztą jestem tutaj inaczej, wybrałbym jakiś inny temat. Bardzo ciekawe, wydaje mi się, refleksje płyną z tej całej sytuacji. Być może nawet szczepionki z Podlady staną się nowym symbolem warstwy tak zwanych wysadzonych z siodła, czyli tych, których z braku, Lepszego określenia nazywamy elitami trzeciej RP, czy obalonymi elitami, czy antypisowskimi elitami. no W każdym razie gdzieś tam to słowo elita cały czas się plącze. Nie ma go czym zastąpić, chyba że słowem salon, które też jest niefortunne, bo sugeruje coś godnego szacunku, a, a nie o to w tej całej sprawie chodzi. Powiedziałem, nowym symbolem bo ja dotąd miałem taki swój symbol tych elit w osobie Zbigniewa Hołdysa. W czasie demonstracji kodowskich, kiedy jeszcze, jeszcze wydawało się, że to jest jakiś zupełnie szeroki ruch społeczny, po kilkanaście tysięcy ludzi wyprowadzał na ulicę. Taką serię tweetów właśnie Zbigniewa Hołdysa czytałem, zachęcających, że trzeba ostro, że zgodnych z prawem manifestacji to się PiS nie przestraszy, że no powiedzmy sobie szczerze, trzeba łamać prawo, trzeba się liczyć z tym, że będą ofiary, no takie tam napuszczające tweety wypisywał, a gdzieś między nimi wplutł tweeta z podziękowaniem dla SPA tu wymienił, ale nie będę robił produkt placementu. SPA, w którym on właśnie przebywa i bardzo jest wdzięczny, że sobie tutaj w tym SPA może za darmo poprzebywać. Także wizja tego hołdysa siedzącego z kuprem w basenie jakimś, ze szklaneczką w ręku, tutaj drink z parasolką i tutaj on tweetuje na barykady ludu, trzeba walczyć, trzeba ponosić ofiary, bo PiS się bez, no, o rozlewie krwi nie pisał, ja powiem szczerze, ale ale było blisko. Czemu ja się teraz pastwię nad tym hołdysem i powiadam, że pani Krystyna Janda ze strzykawką chyba będzie lepszym symbolem elit? Bo nie to jest najważniejsze, że oni się wcisnęli w kolejkę, czy jak twierdzą, zostali wciągnięci w tę kolejkę, omalże wbrew swojej woli. Już tu zresztą trzeba wspomnieć jednak o dzielnych obrońcach typu upadłego księdza Lemańskiego, typu redaktora Nizinkiewicza, czy, czy, czy redaktora Szczygła, czy redaktor Grochal z Newsweeka, która wręcz przyjechała się po profesorze Gaciągu, rektorze Warszawskiej Akademii Medycznej. Tyle, przepraszam, Uniwersytetu Medycznego. Unia Europejska kazała zmienić wszystkie nazwy na uniwersytety. No więc, że, że ten rektor został mianowany przez PiS, e, w każdym razie za czasów rządu PiS-u, więc na pewno to on był właśnie narzędziem jakiejś policyjnej prowokacji, która miała wciągnąć celebrytów i ich skompromitować. Rzecz w tym, że celebryci nie mieli świadomości, że robili coś złego, wcisnęli się w kolejkę, kiedy powinni być szczepieni tylko lekarze. A, a oni, nawet jeśli są w grupie ryzyka z racji wieku, to powinni jeszcze troszkę poczekać. My przeciwnie, wiemy o tym dlatego, że pan Miller się pochwalił, ale zaraz zanim pochwaliła się, no Millera we uznajmy za kogoś z innej bajki, ale pochwaliła się sama pani Janda, że to, o, jak fajnie zrobiłam, dało mi się zaszczepić, no wszystko mi się należy po prostu, prawda, bo pani Janda, jak sama ona mówi o sobie, jest aktorką nie tylko polską, ale też europejską, ma medal Karola Wielkiego za zjednoczenie Unii Europejskiej i, i tutaj pomijam dalszą część tej wypowiedzi sławnej, jak ona się czuje, że no powiedzmy, że jest lekceważona, chociaż ta frustracja ma tutaj swoje znaczenie. Ona po prostu uważa, że wszystko, co robi, jest dobre, ponieważ jest ona osobą wzorcotwórcą, więc jeżeli ona coś robi, to znaczy, że tak powinna robić. Jeżeli czymś się pochwali, to ludzie powinni podziwiać. Nie wymagajmy tutaj jakiegoś samokrytycyzmu, jakiejkolwiek dawki. Yy, przypomnę, że pani Krystyna Janda miała inną taką. Aferkę, to tu nazwać aferą na, na, na koncie, kiedy to po wielu wypowiedziach w obronie dzików molestowanych przez PIS i w ogóle w obronie zwierzątek pochwaliła się zdjęciem z luksusowej restauracji, która się specjalizuje w tak zwanym foie gras. Tu pani Anda, tu foie gras na talerzu. Zero jakiejś refleksji, że to się troszkę jedno z drugim słabo trzyma, no bo akurat ja nie mam nic czego, foie gras. Za dużo mam koneksje rolnicze, żeby podzielać taki miastowy, bambinistyczny stosunek do zwierząt, ale ona nie nie musiała, bo, bo jest lepsza. Bo na czym to wszystko polega, proszę Państwa? Zacznijmy od PRL-u. Niestety trzeba. PRL miał taką szczególną cechę, że kupował ludzi nie pieniędzmi, tylko pewnymi przywilejami. W kapitalizmie człowiek jest wart tyle, ile ma pieniędzy. Koniec, pieniądze o wszystkim decydują. A w socjalizmie ile jest wart? Tyle, ile może załatwić. A nie przypadkiem sięgnąłem, komentując tę sprawę, po scenę ze Stanisława Barei z filmu Brunet Wieczorową Porą, gdzie pan Wiesław Gołaz gra takiego załatwiacza, który wszystko potrafi. Pasek klinowy, podwójny wózek, zna każdego, wie do kogo zadzwonić, na kogo się powołać, w zamian za to, co komu dać, co załatwić. No, to była kwintesencja PRL-u. Płacili marnie, ale każdy miał jakiś tam drobny kawałeczek władzy. No, Płacili marnie, ale ponieważ Państwo zmonopolizowało władzę nad wszystkim, więc troszkę jej delegowałem. Przed kim była sklepowa w PRL-u? To spytajcie dziadków, rodziców. Wydawałoby się, że pracować w sklepie na kasie, dzisiaj to żaden bajer, ale sklepowa była osobą, która mogła coś zostawić na zapleczu, prawda? Mogła dać znak, że jutro jest dostawa, że będzie towar. W związku z czym była ważną osobą, bo coś mogła załatwić, a jej za to też coś z kolei załatwiano. No ona coś załatwiała i załatwiała. Także. Są Normalną rzeczą jest to, że w każdej rzeczywistości, w każdej społeczności wytwarza się taka grupa ludzi, którzy się czują lepsi. Czasem nawet bywają lepsi, akurat w tym wypadku chyba nie za bardzo, ale gdzieś tam powiedzmy w małej lokalnej społeczności, nawet jakiś. Aptekarz, dyrektor szkoły, redaktor gazety miejscowej, no, jakiś lokalny biznesmen, bardziej szanowany bibliotekarz, nie wiem. Ludzie bardziej szanowani się spotykają ze sobą w pewnym salonie i oni tworzą takie lepsze towarzystwo i czują się lepszym towarzystwem. Czasem są nawet też przez innych odbierani jako lepsze towarzystwo, które warto by było wejść, warto by się było tam pokazać, zyskać ich uznanie. Ale w PRL-u nastąpiło zrośnięcie tego lepszego towarzystwa, z towarzystwem lepiej ustawionym. Rozumiecie Państwo, ta różnica między, subtelna między tymi dwoma pojęciami zanikła między byciem lepszym, bo się jest na przykład wybitnym aktorem, a się jest lepiej ustawiony, bo ja jako wybitny aktor jestem doproszony do takiego towarzystwa, gdzie się wszyscy znają, gdzie się wszyscy cenią i gdzie wszyscy sobie mogą wszystko pozałatwiać, bo to jest na przykład pan profesor, który ma dostęp do szczepionek albo może jakieś tam wypisać badania, załatwić, wysłać jak, jak ktoś potrzebuje, a tu jest ktoś tam, coś tam. Bardzo silny, niezwykle silny instynkt tych lepiej ustawionych grup, yy, które się jednocześnie czują lepsze, został siłą polityczną. Tak. Zupełnie nie przypadkiem Adam Michnik, o którym napisałem całą książkę, między innymi o tym, co tutaj mówię, postawił właśnie na te grupy ludzkie jako na zaplecze tej wielkiej pracy, którą on chciał wykonać. Bo. Pamiętajmy, dzisiaj Michnikowszyzna jest totalnie zdegenerowana. Ogranicza się do wulgaryzmów i pięciu czy ośmiu gwiazdek nie jest w stanie nic lepszego wymyślić. Natomiast to był 30 lat temu pewien wielki projekt utopijny. Jak to mówił Samada Michnik, stworzyć coś, co będzie lepsze od sowieckiego socjalizmu, ale też będzie lepsze od tego dzikiego kapitalizmu zachodniego. Oni tu mieli takie może nie dość sprecyzowaną, ale taką. Wizję stworzenia tego i mieli też wizję narzędzi, którymi mieli to zrobić. Przez przechwycenie narzędzi społecznego szacunku, dystrybucji społecznego szacunku, to na czym cała Michnikowszyzna była w latach 90. skupiona i to zresztą zrobiła z całkowitym sukcesem. Uchwyciwszy te narzędzia dystrybucji społecznego szacunku, zużyła je na to właśnie, aby tworzyć taką społeczną strukturę. Elit, które są lepiej ustawione i lepsze zarazem, i w związku z tym wszyscy do nich aspirują, i wszyscy by chcieli być w tych elitach, bo to ich honor i szacunek, ale też no, pojedziesz na stypendium, na przykład w Nowym Jorku popracować, pisać do New York Timesa inaczej niż przez gazetę wyborczą. Dzisiaj może tak, ale w latach 90., za, zaręczam Państwu, nie było to yy, możliwe. Także taka, jakby. Yy, Pograniczna sytuacja między zwykłą korupcją i karierowiczostwem, ale jednak nie będących czystym karierowiczostwem i czystą korupcją, bo będąca również wciąganiem przez imponowanie. To stworzyło taki ciekawy system polityczny, o którym ktoś żartem powiedział, bodaj czy nie Andrzej Celiński, ale, ale może ktoś inny, w latach 90. że ta siła polityczna unia demokratyczna, a może już chodziło o Unię wolności, emanacja tej, tych salonów tego z całego układu lepszych i lepiej ustawionych, kieruje się zasadami centralizmu towarzyskiego no to znów muszę, przepraszam, dla młodszych ludzi zrobić dygresję Centr centralizm demokratyczny to była doktryna organizująca oficjalnie życie partii komunistycznej oczywiście idiotyzm, bo albo jest demokracja, albo jest centralizm, ale w, w zakłamanym partyjnym języku właśnie tak oznaczało, że jest demokracja w partii, ale ta demokracja w partii polega na tym, że partii większością głosów przegłosowuje się to, co przyjdzie z centrali, ponieważ centrala jest mądrzejsza i oni to przegłosowują bo po prostu większość wie doskonale że centrala jest mądrzejsza. Tak samo w Unii Demokratycznej wiadomo było, że tymi najmądrzejszymi są profesor Geremek, Jacek Kuroń, może właśnie Adam Michnik wspomniany jak oni coś powiedzą, jak oni coś wymyślą, to oni to przekazują ludziom takim jak pan Lityński, czy pan Wójec, a ci to tam przekazują do wykonu. Jak gdzieś nagle z dołu, zupełnie nieuwzględniany w tej hierarchii, wyskoczył jakiś Jarosław Kaczyński i zaczął ze swoimi powołując się na to, że to jego brat był faktycznym przewodniczącym Solidarności, jako wice przy Wałęsie, że to on ma jakieś tu pomysły polityczne. Nikt nie chciał słuchać, jakie on ma pomysły, bo to i miał prawa po prostu mieć żadnych pomysłów. Pomysły przychodziły z góry na zasadzie towarzyskiej. I to przetrwało wiele lat. I w 2015 roku główny problem prawa i sprawiedliwości trwający do dziś właśnie z tego się wziął, że oni się zderzyli z ciągle istniejącym układem centralizmu towarzyskiego. To najlepiej było widać w sprawie reformy prawa. Przecież nie chodziło o konkretne zapisy i o konkretne pomysły tego reformowania. Po pierwsze, nikt o tym nie dyskutował. Po drugie, jeśli ktoś się z Państwa by wgłębił w temat, to zaręczam Państwu, że można znaleźć u Andrzeja Rzeplińskiego, na przykład, u Ewy Łętowskiej we wcześniejszych latach te same postulaty, te same opinie. No niektórzy to nawet wręcz przytaczali, tak, że dwa lata, trzy lata wcześniej. Sam pan Rzepliński, chyba to bodajże o niego sobie mówił, że przede wszystkim trzeba zlikwidować ten, ten, ten bez, to perpetuum mobile KRS-u, które się sam wybiera nawzajem z prezesami sądów, że to trzeba rozbić, że to jest jakiś układ. Oni to sami wiedzieli. Dlaczego w takim razie w 2015 roku zareagowali taką furią, zwarciem szeregu i ani kroku w tył? Bo kto z tym wystąpił? Żaden profesor, nikt z ich układu. No. Pomyślcie, państwo, to jest, taki, to jest taka szczególna, akurat w, w zawodach prawniczych, no to było szczególnie silne. Ja jestem profesor prawa, moja żona jest profesor prawa, syn też już robi habilitację, albo już jest profesorem, albo zaraz nim będzie, może nawet niekoniecznie tu, może w Niemczech, może gdzieś tam na renomowanej uczelni. Ojcowie nasi byli profesorami prawa, dziadkowie byli prawnikami, i tu wyskakuje ktoś i chce reformować. Ktoś w ogóle spoza naszego kręgu? Kto jakiś. Ziobro? Kto to? Kwinto? Kto to jest w ogóle? Jaki ziobro jakiś? Jaki jakiś w ogóle? Co to są za ludzie? Jakim prawem? Jak oni się. Oni są że oni coś będą zmieniać, bo oni wybory wygrali? W ogóle jakim prawem wygrali wybory bez pytania nas o zdanie? Jakim, no, to jest w ogóle skandal. No i tak dalej. Od tego się zaczęło. To oczywiście. Zawody prawnicze są może najlepszym przykładem tego centralizmu towarzyskiego, lepiej ustawionych i lepszych, w związku z tym, że są lepiej ustawieni, bo się, zgubiło się, co jest przyczyną, a co skutkiem tej lepszości. Ale oczywiście to też środowiska aktorów. Kiedy na przykład pana Damieńskiego zlustrowano, to nie chodziło o to, że jak to ktoś naszego zlustrował, nie my? to pan Olbrychski powiedział, o, to bym tam uszu mu natrzeć, ale wara temu, wara od tego komukolwiek innemu, prawda? Czy jak, czy jak wykryto nagenta w piwnicy pod baranami, który w obrzydliwy zresztą sposób tam kapował na nich wszystkich, murem oni za nim, no to Kraków, co w Krakowie jeszcze te same mechanizmy są jeszcze, jeszcze ściślejsze, prawda? Więc z tym, to się to po prostu jest dla nich zawaleniem się nieba na głowę. I to miała na myśli pani Janda, kiedy powiedziała, że się czuje, jakby tu ją ktoś ciągle lekceważył. No, trochę inaczej to powiedziała, jak to dama, ale już nie, nie śmiem cytować dokładniej. Zresztą znacie Państwo ten cytat. Tak, dlatego, bo to jest dla nich... Nie chodzi o to, że PiS coś robi... Bo może robić często to samo, co robiła Platforma, szczerze mówiąc, tak bardzo często bywa. Albo to, co oni sami postulowali kiedyś. Ale nie chodzi o to, co, tylko kto co robi. No i teraz, proszę Państwa, coś dziwicie się, że jak do takiej pandy, pani Jandy zadzwonił pan profesor, my, pani Krysiu, mam te szczepionki, to no, trochę ich mam więcej. Pani zadzwoni tam do kolegów z teatru, może ktoś tego, coś Pani potrzebuje, a tam? Nie, nie wiem. No, nie przyszło do głowy panu profesorowi zadzwonić, wziąć kartkę. A, to jest etap zero, zostały mi. No powiedzmy, że miał jakąś tam pulę, chociaż to jest temat na osobną dyskusję, jak się tymi szczepionkami zarządza. Ale powiedzmy, że ktoś tam zachorował, nie przyszedł, zostały te szczepionki. Nie przyszło mu do głowy zadzwonić do swoich pracowników, powiedzieć, jest parę szczepionek, jeżeli ktoś przyjedzie w godzinę, to przyspieszymy ten etap zero. Nie. Pani Krysiu, mam. Dla pani szczepionkę, a jak pani Krysia będzie miała jakiś bilecik albo coś tam, to się odwdzięczy, bo wszyscy się lepsi trzymają się ze sobą i sobie robią przysługi, no bo są lepiej ustawieni. I patrzcie Państwo, taka duperalna historia w gruncie rzeczy, jak te 18 szczepionek, a liznęliśmy głębokich, nawet nie powiem ustrojowych, głębokich mentalnych podstaw tego. Stwora wiecznie nie dającego się dobić, jakim jest Trzecia Rzeczpospolita. No bo najgorsze jest to oczywiście, że ten układzik tylko próbuje się po drugiej stronie zreprodukować, żeby mieć takie własne elity, które cały czas kurde nie mają tych swoich jant i swoich medali Karola Wielkiego, w związku z czym czują się troszkę zakompleksione wobec tamtych, ale nie, nie mają tyle śmiałości, żeby powiedzieć, a wypierdaj mi wszystkie salony ja tu jestem, ham, a więcej książek przeczytałem niż ci wasi profesorowie jeszcze ja zrozumiałem, w związku z czym dali mnie jazda. Nie, tej śmiałości niestety tam nie ma, dlatego, dlatego pisto przegrywa, ale nie aż tak przegrywa, żeby pani Janda poczuła, że przestali na nią, że, że przestał jej się walić sufit na głowę, że, że nagle doceniono, nie przeciwnie, właśnie widzę, że ci wszyscy starzy celebryci Wygląda jak pan materna w swoim noworocznym filmiku nad kieliszkiem. Tacy nie wiedzą, co się stało, już niby są lepsi, ale to poczucie lepszości zaczęli czerpać z tego, że są odrzucani przez te hołotę i wszystkie aberracje umysłowe w tym idą. Proszę Państwa, wracając na koniec do samej sprawy, do samego pretekstu, no, powiada stare przysłowie, nie ma tego dobrego, co wy Yy, nie przyszło z jakiegoś złego, czy, czy nie ma złego, co by nie wyszło na dobro, od którejkolwiek strony by to opowiadać. Pamiętacie Państwo takie opowiadanie Mira Morożka o półpancerzach praktycznych? Ja już nie wiem, czy ono jest w tej chwili w szkołach nauczane. Nie będę go streszczał, bo to nie śmiałbym mistrza streszczać. No, w największym skrócie chodzi o to, że w mojej miejscowości w sklepie pojawia się dostawa półpancerzy, takich jak dla landsknertów XVII-wiecznych. No i okazuje się, że te półpancerze można sprzedać, tylko trzeba wytworzyć w miasteczku poczucie, że ktoś tam zachowuje te półpancerze tylko dla uprzywilejowanych i że ich brakuje. No więc właśnie akcja z półpancerzami została dokładnie wykonana, można by napisać taki sequel Mrożkowskiego opowiadania, szczepionki praktyczne czy puszcz półszczepionki praktyczne. No i to jest, jeżeli ktoś uważa, że zachęcanie Polaków do szczepień jest jakąś wartością, to muszę powiedzieć, że żadna przemyślana, skoordynowana akcja, bo wiemy doskonale, że to jest ściema, z, nie podpisano żadnych umów, ukrywano listę ten, to, to potem ad hoc wymyślono wersję, że jacyś ambasadorzy szczepień, ale zaręczam, żeby nie, wy, nie wiem, jakich ambasadorów szczepień wybrano, nie wiem jak to promowano, to lepszej reklamy tym szczepionkom niż to, że są tacy, co się bez kolei takie wepchnęli zrobić nie było można.